Czym różniły się te igrzyska w Pekinie od tych w Londynie? Bo to inne światy. Tu jest Azja, tu Europa.
Igrzyska w Pekinie to było niezwykłe wydarzenie. Zrobione z rozmachem, nie żałowano tam pieniędzy ani zasobów ludzkich. Niewiarygodne obiekty sportowe, Ptasie Gniazdo, stadion lekkoatletyczny, na którym była ceremonia otwarcia i potem Usain Bolt bił rekordy olimpijskie i świata. Cała logistyka, cała komunikacja, wielkość wioski olimpijskiej, przecudna, przepiękne osiedle z oczkami wodnymi, z pięknymi ogrodami, niewiarygodny rozmach, nie do porównania. Zresztą w samym Pekinie zbudowano lotnisko specjalnie na ten czas, aby wyrobić się przed igrzyskami. A jak przyjechaliśmy do Londynu, to no, z różnych względów, ale tak jakby to wszystko o połowę okroić. Chińczycy stanęli na głowie, żeby pokazać całemu światu, że potrafią. No, w Londynie już tak niekoniecznie, ale też było bardzo przyjemnie. Z tego, co słyszałem, koledzy mi opowiadali, to kolejne igrzyska w Rio de Janeiro, no to już była taka sztuka trochę przetrwania, prowizorki, ale i dobrej zabawy, jak to Brazylijczycy mają w zwyczaju, samby i tak nie za bardzo się przejmowali wieloma rzeczami.